Buenos dias i señores, z tej strony Szmer i to jest piąty dzień, a niedługo zacznie się szósty. No, weszliśmy tutaj do aptecz-, <laughs> do apteczki, do, lustrujemy apteczkę, a weszliśmy do piwniczki takiej, właśnie przy jednym takim spalonym domku. No i parę różnych rzeczy pewnie stąd zabierzemy. Może nie wszystkie. W ogóle to weźmiemy sobie podpałkę. Podpałka jest dobra na wszystko. <laughs> dwadzieścia osiem kilo, nie jestem przeciążony. W miarę, w miarę, w miarę to wszystko wygląda. Tutaj jest raca, oczywiście weźmiemy racę. Czemu mielibyśmy jej nie wziąć? Siekierki może nie, bo to już mam siekierkę. Metalowy pojemnik pusto. No, no przeszukamy. Tutaj są rękawice, tutaj już żeśmy przeszukali, apteczkę żeśmy przeszukali, przybory do szycia tam są. Yy, tak. Zobaczymy, co jest w lodówie.
I could use this.
Sieja kanadyjska surowa. No to niezła rybka. Tutaj mamy dużo rzeczy, tam pod spodem mamy złom. Yy, widzę, że drewno cedrowe o kilogram.
Wonder if I can drop any of this gear.
No już jestem lekko przeciążony, ale tylko lekko. Zobaczymy, co w zmywarce znajdziemy. Skarpety sobie możemy tam zostawić. Swetr również. Suszarkę jeszcze zobaczymy. Tak. I właśnie tutaj zobaczymy na nasze, na nasz ubiór. Kalesony mamy sto procent. Używane bojówki. No, no naprawimy bojówki. siedemdziesiąt osiem procent i, i jeszcze raz naprawimy je. Dobrze, jest sto procent. Ojoj. Naprawimy te, które wziąłem przed chwilą, rękawiczki i zamienimy je za chwilę.
Włóż. A te przetworzymy. E, skarpety spoko, widzę. O, co tu jeszcze słabo? No, czapka nam się psuje, no. <laughs> Ta ma tyle. Zobaczymy. Tu, tu była gdzieś czapka. Gdzie ona była, ta czapka, której ja nie chciałem wziąć? Czy ta czapka nie była czasami tutaj? siedemdziesiąt procent. No to weźmiemy tą czapkę. E, siedemdziesiąt procent i tą czapkę siedemdziesiąt procent naprawimy. E, do tego tkanina i przybory do szycia oczywiście są potrzebne. No i mamy stuprocentową czapkę, więc ją włożymy, a tą przetworzymy. Buty. No kurczę, wszystko nam się psuje. Używany zimowy płaszcz. No też musimy go naprawić. No, no. To i buty to też podstawa, bym powiedział. osiemdziesiąt trzy procent. Już nie możemy bardziej naprawiać, bo potrzebne są nam jakby dwie tkaniny, to przetworzymy tutaj tą używaną bluzę z polaru, w razie czego tam mamy jeszcze inne ciuchy, które też możemy wziąć. No i teraz będziemy mogli naprawić sobie skórzane buty. Zaczęło wiać na zewnątrz, już to słychać i to mnie zaczyna drażnić, to znaczy no pogoda zmienną jest, osiemdziesiąt trzy procent. Potrzebujemy wyprawioną skórę, żeby bardziej jakby to naprawić. Yy, tak, to może jeszcze szalikowi się przyjrzymy, bo może szalik uda się naprawić. No okej, także większość rzeczy już mamy tak blisko sto procent. Yy, tkanina jest potrzebna, spoko, zaraz, zaraz będziemy mieć tkaninę. Yy, chociażby, chociażby stąd. O, gościu nam się zmęczył. Yy, w zmywarce jeszcze coś tam mamy, także możemy wziąć te rzeczy i które też zaraz przetworzymy, czyli to przetwórz, przetwórz.
I need to find something to drink.
O! No okej, pić mu się zachciało. E, zachciało się pić naszemu panu, więc y, możemy też puszkę, o nawet ta jest. No właśnie. Także woda mi się skończyła, muszę wodę przygotować jakoś. To by się przydało. E, tak, spragnienie i burczy w brzuchu. Kurczę, tutaj nie mamy żadnego miejsca, takiego piecyka, czegoś takiego, yy, gdzie moglibyśmy, że tak powiem, rozpalić i yy, trochę tego. Opuścimy piwnicę na moment, zobaczymy, czy mnie wilki zaraz znowu przyatakują. No mam nadzieję, że nie. Ojoj, tu się dzieje źle. Rzeczywiście. Jeszcze trochę drewna wezmę. Czy ja jestem schowany? No, jestem schowany. Yy, I teraz spróbujemy tu rozpalić. Podpałkę mamy, oczywiście, że mamy. I zapałki, rozpal ogień. Ha.
That's done.
Yy, I teraz tak o. Przygotujemy naszą rybcię. Roztopimy z półtora litra śniegu. I zakotujemy tą wodę. Super. W sumie super. Yy, weźmiemy sobie żagiew. Dziką różę weźmiemy też, tak. I schowamy się na chwilę z powrotem tutaj.
No właśnie. I teraz, teraz napijemy się. Rybcia ma pięćset czternaście kalorii. Zjemy ją. W zasadzie to mógłbym tam puszki pootwierać. Zmęczenie powoli powstaje, więc zrobimy tak. Zrobimy tak, że no już sześć dni żeśmy przetrwali, całe sześć dni, to jak na mnie to to jest i tak sporo. I co to moglibyśmy ewentualnie zrobić? Jeszcze zobaczymy w nasze tutaj ciuszki. Mm, akcja. No naprawić nie mogę, bo nie mam tej skóry. E, więc co to moglibyśmy... No to prawie wszystko na sto. E, to jeszcze ewentualnie tutaj może się naprawi. Tam jedne przybory do szycia zaraz chyba się skończą. No i dobrze. sto procent cofnij. E, zobaczymy, jak tu sytuacja wygląda. Wyrzuć. Wyrzuć, tak. No. Łom ma czterdzieści cztery procent, jeszcze spoko. Nóż też działa. czternaście sztuk amunicji. pięć godzin dnia zostało, ale zmęczenie nam rośnie, więc chciałbym tutaj, że tak powiem, mm, przespać się po prostu. Prześpimy się tutaj z kilka godzin. Bonus ciepła jest, szacowane zużycie kalorii i odpoczniemy cztery godzinki. Chciałem tak do rana wytrwać i z rana właśnie moglibyśmy wtedy spróbować wyruszyć dalej. Mniej niż godzina. Muszę po prostu też podładować trochę tej energii, bo pięćdziesiąt trzy procent życia teraz mam. Yy, więc jeszcze ewentualnie zrobimy coś takiego, że no, napijemy się podczas snu. Chce się nam pić, ewent-, niewątpliwie. Zjemy trochę jakiś pół kilo waży ta stara brzoskwinia, więc y, otworzymy to.
Okej. I możemy na razie spać dalej. Odpoczniemy sobie kolejne cztery godzinki. A gdy już odpoczniemy na maksa, to zacznę czytać książkę. No w końcu zapominam w zasadzie o tych książkach, ale teraz trochę po- poczytamy, pouczymy się, także wzrosną nam inne umiejętności. Tak, to jeszcze mogę z cztery godzinki spróbować przez, na, przespać się. Obudzono się w pełni sił. Okej. Yy, tak. sześć godzin nocy zostało. Yy, narzędzia sprawdzaliśmy niedawno. Tutaj mamy naszą rozpałkę. Czy ja w ogóle mam jakieś książki? Tak z ciekawości. <laughs> No chyba raczej nie mam. Sucho w ustach. No to napijemy się. Ciągle huczy tam na zewnątrz. Zdrowie powoli, powoli, powoli nam tutaj wraca. O, słyszę, że huczy bardziej. Yy, tak, więc znowu się napijemy. I teraz powoli jakieś puszeczki może dziesięć gram, to jest dziesięć gram. Schodził z tych yy, cięższych rzeczy po prostu. Yy, ewentualnie tu mamy ćwierć kilo, tutaj jeszcze jest świeża wieprzowina, to zjemy ją.
No okej. Okay. siedemdziesiąt jeden przecinek pięć procent, siedemdziesiąt jeden procent życia. I myślę, że możemy spróbować tutaj opuścić w końcu tą piwnicę. Jakie warunki? Minus dwadzieścia pięć stopni. E, także jest, no, trochę zimno jednak. Kurczę, nie wiem, w którą stronę iść tak za bardzo. No ale trochę pokluczymy. O, były wilki. Mamy zwierzaka. dwadzieścia osiem kilo w tej chwili. Dobra, zamarznięte. Co możemy wziąć? E, wypatroszymy go, oskurujemy też go. Ohoho. Trochę to potrwało i w związku z tym już jest mi zimno.
Wait. I'm so cold, I'm warming up again.
Minus dwadzieścia trzy stopnie. No, temperatura jest niska. No nie sprzyja ryzyko hipotermii dwadzieścia cztery procent. Nie sprzyja tutaj podróżom. A z drugiej strony sobie zaplanowałem, że gdzieś pójdę. No, taki trochę ryzyk fizyk. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdzie tu jesteśmy? Jesteśmy na skraju. Być może, że tam można zejść w dół, nie wiem. Ale nie chcę tego próbować za bardzo. Także musimy raczej tutaj wrócić, skąd przyszliśmy.
No już wiemy, że wilki się tam kręcą. pięćdziesiąt osiem i trzydzieści sześć. Ryzyko hip-, hipotermii e, rośnie. Tutaj gdzieś jakaś jaskinia w, hmm, chyba powinna być. To znaczy nie tutaj, tylko bardziej gdzieś tutaj. No tak długo nie będę mógł chodzić. Yy... O nie, misiek. Uciekam. Tam sobie misiek chodził. Ja z miśka to już bym nie przeżył tego spotkania. Tak sądzę, żebym tego nie przeżył. Jeszcze nie spotkałem miśka tak w cztery oczy i nie mam zamiaru. Chyba że to jest zoo. Dajmy na to. Wejdziemy tutaj wyżej. No, ja chciałem się tylko rozejrzeć, czy tutaj coś u góry ewentualnie będziemy w stanie znaleźć. Życie już spadło nam do pięćdziesięciu procent. Ryzyko hipotermii pięćdziesiąt siedem procent. Coś czuję, że ja zaraz szybciutko wrócę tam, skąd przyszedłem. No, żeby się ogrzać oczywiście. Jeszcze tylko tutaj zerknę, skoro tutaj już jestem. Tylko takie z... krótkie spojrzenie.
No, grań skitera.
I need to drop something.
Coś tutaj jeszcze weźmiemy sobie. Tam jest ta miejscowa chyba, skąd przyszedłem. No i tyle powiem. Krótki wypad. <laughs> Szału nie ma, ale to jest survival, to jest taka gra. To już, to już po prostu tak, tak będzie. Mm, czyli małymi kroczkami tutaj będziemy kluczyć na tyle, na ile nam pogoda pozwoli w ogóle. Yy, tak, no i właśnie, żeby to było śmieszniej. No jestem wewnątrz. Yy, w końcu przestaje mi być zimno. Yy, jest bardzo niska, siedemdziesiąt jeden procent yy, hipotermii. Jeśli chodzi o ryzyko hipotermii. Czyli już jest wys- wysokie takie ryzyko popadnięcia w hipotermię. Yy, Tutaj nic nie możemy rozpalić, nie ma żadnego piecyka takiego, w którym możemy napalić. Czyli miejscowa jest taka średnia. Tak to właśnie bywa, no. Spróbuję się jedną godzinę przespać. Tylko godzinę. Ryzyko hipotermii spadło do dwunastu procent. Życie czterdzieści pięć. Jeszcze jedną godzinę spróbuję się przespać.
No, już nie ma żadnego zagrożenia yy, i, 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 i możemy tutaj wziąć śpiwór. Ja myślę, że jeszcze troszeczkę coś tutaj on tu ciamka, więc prawdopodobnie chce, chce mu się pić. A właśnie, znowu nie mamy wody. Musimy wyjść, rozpalić ognisko.
I'm not sure I can carry much more.
Spoko, spoko, gościu. Nie ma żadnych zagrożeń, przynajmniej ja nic nie widzę. Mamy podpałkę, mamy zapałki, rozpalamy ten ogień. E, musimy mieć wodę pitną. Dobrze, znowu półtora litra wody pitnej zrobimy. Ale jeszcze musimy ją zagotować.
Too heavy.
Pół godziny trwa gotowanie. Teraz będziemy mogli herbatkę sobie przygotować. I dziką różę jeszcze. Okej, będziemy mogli się schować. Teraz się oczywiście napiję. Także ten wskaźnik pragnienia już się zresetował. Burczy w brzuchu. No trochę, trochę, trochę jedzenia jeszcze by się przydało. Coś tu zjeść, więc zobaczymy, co tam mamy najbardziej nieświeżego. Jakaś suszona wołowina. No, zjemy jeszcze jedną. No, jeśli chodzi o jedzenie, no szału nie ma. Temperatura otoczenia minus jeden. siedem godzin dnia. No dobra, to zrobimy jeszcze mały, krótki wypad.
Oczywiście na tyle, na ile nam tutaj przyroda ożywiona pozwoli na to, czyli jakieś wilki i miśki. Ojoj. Ja myślę, że tu w ogóle nam panujące warunki nie pozwalają na to, żeby cokolwiek zrobić. Właśnie mówię, no to jest taka gra typu survival, no. Czasami chcemy się gdzieś przemieścić w inną miejscówkę i nie da rady. Więc na tym zakończę ten odcinek. Zapraszam do kolejnego i mam nadzieję, że już jak wyjdziemy z tej piwnicy, to zmienię miejscówę tak już troszeczkę bardziej na dobre. No tak, żebyśmy mogli no coś znaleźć, no poszukać jeszcze ewentualnie troszeczkę. No chciałbym, chciałbym. No przemieścimy się na pewno, to, to jest pewne i tylko zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tego przemieszczenia się. <laughs> No, także do zobaczenia następnym razem. Cześć.